Górnik Zabrze kontra K G H M Zagłębie Lubin. Takie spotkanie czekało na nas w jedenastej kolejce P K O Bank Polskiej Ekstraklasy i trzeba przyznać, że od pierwszych minut ten mecz był bardzo energetyczny. Podolski do Ismaila, ten w polu karnym, pomocnik Górnika lekko się pogubił, ale wypatrzył jeszcze Lukoszka i ten w ostatniej chwili zablokowany przez Michała Nalepę. Lukoszek strzelił gola przy ulicy Łazienkowskiej i dzięki tej bramce Górnik zremisował z Legią jeden do jednego. Dziś jednak precyzji zabrakło. Ismail skiksował. Dominik Hładun tylko sobie znanym sposobem odbił tę piłkę na rzut rożny. W końcu Zagłębie, kapitalne zagranie Kłódki do Sejka i ten pudłuje. W doskonałej sytuacji złapał się napastnik Miedziowych za głowę, bo to powinno być jeden do zera dla gości. Wciąż tylko z jednym trafieniem w tym sezonie Sejk. No to może teraz czas na drugie, bo Wdowiak gra właśnie do swojego napastnika. Kapitalnie broni Michał Szromnik. siedemnaście minut gry i już byliśmy pod obiema bramkami i to po kilka razy naprawdę. Od pierwszych minut piłkarze i Górnika, i Zagłębia chcieli grać w piłkę. Teraz Podolski wykorzystuje błąd Damiana Dąbrowskiego. Podolski sam! Dominik Hładun na rzut rożny. W odpowiedzi goście z Lubina. Pomylił się Szala i teraz piłkę ma Tomasz Pieńko. Tomasz Pieńko. Pieńko sam i jest jeden do zera dla Zagłębia. Drugi mecz z rzędu z golem Tomasza Pieńki. To on dał zwycięstwo w końcowych minutach w starciu z Radomiakiem i to on daje prowadzenie z Górnikiem Zabrze, a ogólnie to trzecia bramka w tym sezonie P K O Bank Polski Ekstraklasy dla Pieńki. Radwański z autu do Dąbrowskiego, Dąbrowski zza pola karnego i Szromnik paruje to uderzenie na rzut rożny. Końcówka pierwszej części gry. Znów Lubinianie, Sejki tylko poprzeczka, ale jeszcze nie koniec tej akcji, jeszcze Szala wybija piłkę w bok pola karnego i skończyło się dla gospodarzy tylko na strachu. Zatem do przerwy to goście z Lubina prowadzili jeden do zera, ale w drugiej połowie Michał Nalepa fauluje Lukasa Podolskiego i dostaje drugą żółtą i w konsekwencji czerwoną kartkę, choć jak widać na powtórkach Podolski nie był bez winy w tej sytuacji. Druga żółta kartka, a więc do akcji V A R nie mógł wkroczyć. Także Zagłębie grało w osłabieniu. Ismail, Ismail za pola karnego! Niecelnie, tylko boczna siatka i jęk zawodu na trybunach w Zabrzu.
Ta gra w przewadze wcale nie wyszła jakoś na korzyść piłkarzom Górnika Zabrze. Długo nie mogli stworzyć dobrej sytuacji. Co więcej, teraz Pieńko jest w polu karnym Górnika i Michał Szromnik musiał interweniować. Końcówka tego meczu. Erik Janża w pole karne. Piłka wypada za szesnastkę pod nogi Podolskiego. Ten jest blokowany. Jeszcze Ambros i poprzeczka. Numer dwa w tym spotkaniu. Tym razem jednak zadrżała poprzeczka bramki Zagłębia. Ostatni gwizdek sędziego głównego świętuje trener Marcin Włodarski, bo jako szkoleniowiec Miedziowych jest niepokonany. Dwie wygrane w lidze, dzisiaj pierwsze zwycięstwo Zagłębia w tym sezonie na wyjeździe, no i awans w Pucharze Polski. Początek pracy w roli szkoleniowca Zagłębia trener Włodarski może zaliczyć do udanych. Jego zespół mija Górnika Zabrze w tabeli. W tym momencie Zagłębie jest dziesiąte, Górnik zajmuje jedenastą pozycję. Górnik Zagłębie zero do jednego.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.